Cześć, to jest kolejny part mojej historii z YouTube'a. Sorry, że tak nie widzicie mojego ekranu, nie? Ale to też moja wina, bo ten telefon się ciągle przechyla. Nie wiem, jak bym miał ustawić. To też się zaczęło od mojego kolegi. On po prostu zaczął nagrywać. Widziałem na YouTube, że niektórzy po 70 subskrypcji już byli. W sumie wtedy to było nawet więcej, jak teraz, niż, nie wiem, na przykład 2000. To oni byli dla mnie tak popularni, że ja się z nimi zainspirowałem. Ja w tym roku zacząłem nagrywać, zaraz będzie rok nagrywania. No jakoś tak. W sumie nie wiem. Na 2025 dołączyłem, zaraz będzie 2026. Więc no teraz to jest ciężko powiedzieć, ile ja już nagrywam. To też się zaczęło od tego mojego kolegi, jak wspominałem. On po prostu zaczął nagrywać po 5 filmów dziennie jakby. Nie wiem. Teraz to my jakoś ze sobą tak za bardzo nie rozmawiamy, jedynie w szkole, no. I sorry, że tak niewyraźnie mówię, ale to ze stresu, bo się tak stresuję, że sorry, no po prostu, no. No, też się zaczęło od tego, że ten kolega to on też jakoś za bardzo nie nagrywał swoim głosem, ale też, no w sumie nie wiem, czemu on już nagrywa, ale on też zdobyła taką popularność. Nie wiem, że <laughs> nie popularność teraz, no bo ma 71, a on jak przestał nagrywać, to miał 12? Teraz to nie wiem, ile on ma, bo on chyba usunął kanał już. Bo coś tam chyba za bardzo go hejtowali. Ogólnie nie wiem. I nie wiem, czy przypadkiem nie widzicie mojego ekranu takiego pomarańczowego, bo muszę telefon obierać, bo on się ładuje jeszcze, bo prawie mi się osłodował. Ale jak mi się naładuje jutro i ogólnie nie wiem, czy te filmy będą codziennie. Bo to też nie wiem, jak to powiedzieć, że no po prostu nie wiem, nie? Miałem nagrywać daily, ale się, znaczy nie daily, nawet nie wiem, co to jest to, co ja mówię, kurde. No, miałem po prostu nagrywać filmy codziennie, nie wiadomo o której, to w postach piszę. Jeśli oglądacie moje posty, że czytacie moje posty, to pozdro.
I teraz wam powiem taką historię, bo jest taki Wojan 2.00. To ogólnie teraz jest taki mój robloxowy znajomy. Ogółem jest bardzo fajny. I to się zaczęło od tego, że ja go dodałem do znajomych. On teraz mnie subskrybuje, ja go ogląda moje filmy też chyba. On teraz napisał pod jednym shortsem to.